Witam rodzinkę Chojnackich serdecznie i nie tylko. Jest, jestem dokładnie na wprost od naszego domu, osiemset metrów od naszego domu w linii prostej, tą łąką idąc. <clears throat> Chciałem zobaczyć stan wody we Wkrze. No przyznam, że takiego stanu wody to ja jeszcze nie widziałem. I prawdopodobnie, gdyby płynąć teraz kajakiem, to bardzo szybki to byłby spływ. Tak jakby można powiedzieć rzeką o charakterze górskim niemalże. Zwykle woda sięga do tych pierwszych, tu są chaszcze, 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 błocko i te pierwsze trzciny. To to jest granica koryta od wewnętrznej strony, to to jest granica koryta Wkry. Tak więc nieźle przybrała. Pozdrowienia serdeczne, buziaki ze spaceru w Malużynie.